No hej, witam wszystkich w Resident Evil 4. Jest to wersja na PC, wersja Steamowa z 2014 roku z modem HD Project chyba się nazywał, więc tekstury powinny być dużo lepsze. A już kiedyś nagrywałem z tego serię, to było z 7 lat temu. Więcej akcji, ale są też elementy horroru i naprawdę gameplay jest zarąbisty. Sterowanie jest może trochę toporne i też kamera różni się od poprzednich trzech części. Tam była kamera statyczna. Zmieniała się, kiedy po prostu postać wychodziła z widoku kamery. Tutaj jest kamera zza pleców, czyli z trzeciej osoby. Ale dobra. Akurat tu mam odblokowane wszystko. Zaczniemy na poziomie profesjonalnym, bo czemu nie? Najwyższy poziom trudności. Zobaczymy, jak to będzie.
Resident Evil 4.
I wybierzemy sobie kostium specjalny pierwszy. Normalny to jest ten standardowy, kiedy on ma tą swoją kurtkę i tak dalej. Specjalny to jest strój RPD, czyli podobny do tego z Residenta dwójki, kiedy był policjantem. I specjalny drugi to jest strój tak jakby gangstera, ale tego nie wybiorę, bo wtedy Ashley będzie miała zbroję i będzie po prostu nieśmiertelna i to będzie ułatwienie wielkie, a ja nie chcę czegoś takiego, więc pomiędzy normalnym a specjalnym pierwszym jest taka różnica, że po prostu, no, wizualna różnica jedynie. Nie ma żadnych korzyści innych, więc wybiorę specjalny pierwszy.
1998. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished.
6 years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You. Who are you, really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself? <laughs>
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
Ah, it's freezing. So cold all of a sudden. Ah, must be my imagination. Sorry it took so long.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets.
Right. Parking tickets.
Good luck.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right. She's the daughter of the president, so try to behave yourself, okay?
<laughs> Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap.
I'll try to find some more information on my end as well.
Good. Talk to you later. Leon out.
Tak więc jesteśmy w Hiszpanii.
Huh. Forget your makeup or something?
Nie są zbyt mili ci policjanci.
What's the matter? Did you lose your nerve?
Hiszpańska policja. Jesteśmy... Ten laser zielony to nie jest mod, to jest po prostu zmiana w plikach gry. Mam nadzieję, że dobrą wronę zabiłem. Tak. Ona ma właśnie Spinela, którego można sprzedać. Gra wyszła chyba na wszystkie platformy. No prawie wszystkie. No, na początku wyszła jako ekskluzyw na GameCube'a. Później PlayStation 2, PC, wiadomo, PlayStation 3, Xbox 360, PlayStation 4, Xbox One i tak dalej.
Excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
Ostatnio też wyszła na Switcha. Dobra, załatwiliśmy go przynajmniej. Teraz będzie cutscenka.
Shit.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
Znam tu co po niektóre glitche, których raczej nie będę wykorzystywał w tej serii. Może tą grę naprawdę można powiedzieć, że znam na pamięć. To postaram się grać możliwie tak, jakbym jej nie znał. <laughs> Dobra. Oni są już widocznie bardziej wytrzymali. Dobra, to tego dobiję. Jednak nie. Staram się oszczędzać amunicję, bo może się przydać po prostu. Okej, załatwiliśmy ich. Tutaj będzie pierwsza maszyna do pisania. Tak jak w poprzednich częściach zapisujemy tylko wtedy, kiedy mamy maszynę do pisania. Nie wiem, tu chyba nie ma autosave'ów takich. Na niższych poziomach trudności chyba są. Zapisujemy właśnie na trójce zapiszę. Z różnicą taką, że nie potrzebujemy ink ribbonów, czyli tuszu. Tuszu do zapisywania mamy nieograniczoną liczbę zapisów. Pierwszy raz grałem na wersji PC-owej też, ale to była wersja jeszcze przed tym, jak wyszła ta z 2014. I tamta wersja była sporo gorsza od tej. Po pierwsze, graficznie była gorsza, po drugie, w ogóle nie wykorzystywała myszy. Klawiaturą się celowało, robiło się wszystko po prostu na klawiaturze. Jedyny plus tamtej PC-owej wersji starej jest taki, że Że ma polską wersję po prostu. Kiedyś to miało dla mnie znaczenie, teraz już nie, nawet nie wiem, może nawet zrobię napisy do cutscenek, chociaż nawet jak ktoś słabo zna angielski, to raczej rozumie, bo tu dialogi są naprawdę proste. Okej, tu chyba nikogo nie ma. Okej. O, przybiegł. Tutaj mamy jakąś ozdobę, plakat na ścianie. Okej. Leon już jest bardziej wyszkolony. Jest agentem amerykańskim, więc na taekwondo i tak dalej. Więc można używać ataków wręcz, czego nie było w drugiej części po prostu. Tylko jakieś, powiedzmy, bardzo, bardzo podstawowe odepchnięcia, takie rzeczy tylko jedynie.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
Tak. Dopiero teraz dostajemy instrukcję, jak to się gra. Tutaj można spojrzeć, popatrzeć sobie, co oni robią. Ja myślę, że nie będę tego robił. Po prostu zachowują się, no, robią jakieś takie prace wiejskie swoje. To nie są zombie. To są ludzie z tym pasożytem. Jak przeskakujemy przez płotki albo kopiemy, jesteśmy niezniszczalni.
Who are these people? What are they planning? Great. Chainsaw. Shit. Son of a...
Muszę przyznać, że jak grałem w to pierwszy raz, miałem chyba z 10 czy 11 lat. Strasznie bałem się tego Chainsaw Ganado. Z piłą po prostu on takie dźwięki wydaje. I dodatkowo ma nas na hita, po prostu wydobywa z siebie taki ryk i odcina łeb po prostu.
Do tego jest całkiem wytrzymały. I spotykamy go tylko jak... To znaczy tą cutscenkę, tylko jak wejdziemy do tego domu. Inaczej po prostu go nie spotkamy. Okej. To znaczy spotkamy go, jeśli pójdziemy do wyjścia, tak jakby z tej wioski, do tej bramy. Wtedy też... Czy tu... Tak, tutaj też ktoś jest. Dobra. O, cholipka, dobra. Wykorzystam sobie... O, chyba... Nie, dobra. Au. Strasznie dużo życia zabierają. Energii. Bo to jest na tym poziomie trudności niestety tak jest. O, na szczęście nie trafił. Dobra, przeładuj szybko i go dobijemy. Daj nam co? 10 tysięcy peso. Niech będzie. Dobra. Zejdziemy stąd. Przy okazji możemy trochę poeksplorować. Jest tu sporo rzeczy do znalezienia w tej wiosce. A nie chcę mi się z nimi tak cały czas walczyć. I jak gra się w to naprawdę pierwszy raz bez żadnego doświadczenia, to ta sekwencja jest naprawdę wymagająca. Okej. Tutaj są poukrywane przedmioty. O kurde. Dobra. Nie mam wyjścia. Muszę użyć już pierwszej apteczki. To jest też zielona roślinka. Mało osób o tym wie, bo po prostu no ukryte to jest. To jeszcze czerwona. I tutaj będzie żółta. Żółta jest przydatna. Żółta służy do tego, żeby przedłużyć sobie, tak jakby zwiększyć maksymalny poziom zdrowia.
Bo jak widzicie, jest po prostu biała kreska, która pokazuje, ile tego zdrowia <laughs> można maksymalnie mieć. Za każdym razem jak użyjemy mikstury z zieloną miksturką, to mały skrawek się przedłuża. Dobra, spierdzielam stąd. Ach, może teraz to pokażę nawet. Połączę. Mamy taką potrójną miksturkę i można spojrzeć na tą kreskę. Trochę się zwiększyło. <laughs> Naprawdę na hita prawie zginąłem. Dobra. Nie wiem, czy to był dobry pomysł z tym najwyższym poziomem trudności.
Oh, la campana. Es hora de rezar. Tenemos que irnos. Lord Saddler.
Where's everyone going? Bingo?
Bingo. W sensie, czajcie, że starzy ludzie, że poszli, że pewnie w bingo grać. No, śmieszne.
Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here.
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
Got it.
Dobra. Szybko sprawdzę tam, co po prostu jeszcze mam wziąć stąd. Może się to komuś przydać, bo naprawdę z tej wioski można wynieść dużo rzeczy przydatnych. Ile mam tej amunicji do strzelby? Okej. Może być. Amunicja się na pewno przyda. Czy stamtąd wziąłem w sumie wszystko? Chyba tak. Stamtąd wziąłem. W tym domku jeszcze chyba nie byłem. Więc zawsze sporo rzeczy to można sprawdzić.
Ale nic za bardzo to nie wnosi. Okej. Się zastanawiam, czy jeszcze tu coś jest. Chyba nie, chyba można powoli stąd wychodzić. Te drzwi są zamknięte. Także tylko tutaj skrzynka, która czasami jest właśnie pusta. A czasami nie. W tym domku nic nie ma. Tutaj amunicja. I ciekawe jest to, że gra ma tak jakby dostosowany poziom trudności do umiejętności. To znaczy, że jeśli gramy dobrze, gra daje więcej przeciwników i generalnie jest większe wyzwanie. A jeśli idzie słabiej, to gra jest łatwiejsza. Ok, mamy tutaj takie ozdóbki, które można zastrzelić i wtedy od merchanta, od sprzedawcy dostaniemy broń darmową. Ja chyba tego nie będę robił, bo mi się nie chce. A i tak bronię będę trochę zmieniał później. Dobrze, więc zapiszę. I jak na razie to na tym zakończymy ten odcinek i będziemy kontynuować. Chociaż jajco. O, czemu mi tak zwolniło? Brzydko. Złote jajco. Klatkuję. Uciekam stąd. Bo jest nieprzyjemnie. O nie. <laughs> Czemu tak się dzieje? Dobrze, więc to by było na tyle. Cześć.